Cześć, witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i dzisiaj będzie prezentacja gazu Achtung, który dostałem od Kolby i porównamy go z gazem CANNON. Jak widzicie, jestem na Urbexie. Nie wiem, czy poznajecie miejsce, ale jeżeli chcecie taki gaz zdobyć, a macie tu niedaleko, to może być to ważne w dalszej części filmu. Sama prezentacja została nagrana w listopadzie zeszłego roku, gdy byłem z Rafałem z GoUrbex na takim wyzwaniu, przygodzie survivalowej, gdzie uczyliśmy się różnych rzeczy, testowaliśmy sobie różne sposoby rozpalania ognia, testowaliśmy śpiwory, jakieś sposoby odżywiania się, między innymi gaz. Jeżeli nie widzieliście jego filmu, to oczywiście wyświetli Wam się na końcu, tutaj gdzieś Wam się wyświetli, no i oczywiście w opisie tego filmu. Włócząc się po miejscach takie jak to, zawsze warto ze sobą mieć właśnie jakiś gaz pieprzowy. Czy to będzie gaz tańszy, czy droższy, to już później jest kwestia wyboru. Tańszy wcale nie oznacza, że on jest zdyskwalifikowany i do niczego się nie nadaje. Zresztą sami zobaczcie, jak ten gaz psikał i jaka była nasza reakcja na ten gaz. Oprócz tego jeszcze parę słów o pałce teleskopowej, obronie właśnie w takich sytuacjach. Jeszcze będzie na pewno taki materiał na moim kanale, gdzie przedyskutujemy sobie z różnymi twórcami. Mam go w planie, już gdzieś się powoli tworzy, czego używają i zastanowimy się, co może być potrzebne, a co jest może <laughs> sprowadzić na nas niebezpieczeństwo, jeżeli tego używamy.
Bez mikroportów.
Tak, no więc mów głośniej.
Okej. Wiesz, ja często zabieram ze sobą gaz. Tutaj mam taką nowość od kolby Achtung.
Mhm.
Ja zawsze każdemu polecam, jak sobie kupuję jakiś gaz, żeby go nosić, nie wiem, w swoim EDC, czy na Urbexy, czy gdziekolwiek, nie wiem, wracasz późno wieczorem z pracy, żeby kupić sobie dwa gazy i jeden po prostu wypsikać i zobaczyć, jak to działa, jak psika i tak dalej, jaka jest ta chmura, czy jaki jest ten strumień, tak żeby w sytuacji już zagrożenia, żebyś nie psiknął tak, że nie wiem, braknie metra ci i koleś nie dostanie na przykład tą chmurą twój napastnik, nie? Na tej zasadzie. Teraz zobaczymy, jak psika ten Achtung.
Fajnie, w sumie, że na tą ławkę.
Kurde. <laughs>
<laughs>
No, myślę, że nam dwóch by wystarczyło. Ile tu mamy? Ze 3 metry? Więcej?
No.
Więcej chyba, może nawet 4.
Ale ten, poczułem tutaj, jak mi doleciało.
No, to możemy się odsunąć.
Ale czyli ten strumień jest taki bardziej zwarty akurat w tym przypadku.
Tak, tak, bo to jest jet, a nie jakiś tam.
Mhm.
Są kilka rodzajów.
A, że jest rakietowy. <laughs>
Tak, jet engines. A to nie jest rocket science, ale jet jest.
Czuć tutaj ten.
No, czuję go, chodźmy.
<coughs> Czyli... <coughs>
No, on jest niby 15% mocniejszy niż te wcześniejsze gazy.
No nie wiem, ale...
<coughs> No, złapało.
Nie chciałbyś dostać, nie?
Nie chciałbym dostać.
Tak ten. No myślę spoko, zwłaszcza, że on dwie dyszki kosztuje. To nie jest jakiś droga rzecz.
Mhm.
Ja zawsze lubię czasem, jak już chodzę na takie groźniejsze urbexy, że na przykład wiem, że są szabrownicy, to jeszcze pałkę teleskopową zabieram.
Mhm. No, zawsze to opcja.
I pałka teleskopowa, wiesz, a propos takiej <laughs> samoobrony, bo są dwie szkoły. Niektórzy są już tacy nastawieni na to, żeby od razu toczyć zwarcie z przeciwnikiem.
Mhm. Mhm.
To mówią, że pałkę teleskopową otwierasz na kolanie napastnika. I od razu, i wiesz, otwarcie i od razu jest wjazd w nogi i generalnie masz szansę, że uczynisz kalekę z napastnika, nie?
No w sumie. Mhm.
To też tak słabo trochę, ale z drugiej strony jak masz pałkę teleskopową gdzieś z tyłu i na przykład ktoś wychodzi, ma do ciebie jakieś wąty, no to nagle pojawia ci się magicznym sposobem kawał pręta w ręce.
O kurna. Mhm. Mhm. Mhm.
Taki game changer, nie? Zmieniły się warunki, podbijali do ciebie jak stałeś sobie tak i miałem okazję, że dwa razy tak musiałem użyć odstraszająco, że tak powiem, tej pałki od razu zadziałało.
Mhm. Mhm.
Ale z reguły na przykład jak spotykam jakieś osoby na urbexie, tam na przykład, nie wiem, koleś jakimś bieda szybie tam kopał. I już widzę, że wiesz, złapał tą swoją łopatę, patrzy na mnie niepewnie, przychodzę, cześć kierowniku, jak tam, po ile macie wungiel, nie? I wiesz, od razu rozładowujesz atmosferę i tak jak powiedział największy wojownik w historii XX wieku Bruce Lee, najlepszym sposobem na wygranie walki jest w ogóle uniknięcie walki i myślę, że to jest w samoobronie najważniejsze i tak samo na urbexie w każdej innej sytuacji.
Znaczy, no tak, no.
A warto mieć jakiś tam argument, który też dodaje ci, nie wiem, tej otuchy, wiesz, masz morale lepsze, bo wiesz, że coś masz, czego możesz użyć, jeżeli jednak
Mhm. No i...
pertraktacje <laughs> zawiodły, nie? Na tej zasadzie.
No.
Jeszcze też świadczy o tym, nie wiem, z kim się przyjaźnisz, jakie masz kontakty, z kim <laughs> robisz biznesy, to się później obracasz albo w bardziej niebezpiecznym środowisku, albo w mniej, nie?
Mhm, no tak.
No, ja na przykład miałem gaz 3 lata, gdzieś tam się włóczę i nie musiałem go użyć, już mi się przeterminował, teraz go zmienię sobie na Achtunga. Widzę, że spoko działa, fajny ma strumień jednak tak. Myślałem, że za dwie dyszki będzie gorzej, a to tak wygląda fajnie. No dobra. Mam tu smyczkę GoUrbex, jakieś wlepy i gaz Achtung. Zawinę to w worek po kocim żarciu, żeby to nie było zbyt widoczne i ukryję gdzieś tu w tym miejscu. Osoba, która znalazła worek po kocim żarciu w środku gaz pieprzowy, wlepy i smyczkę, oznacz mnie na Instagramie, oznacz Rafała na Instagramie, zrób tu jakąś fotkę, napisz komentarz pod tym filmem, w jakiś sposób po prostu daj znać, że tu jesteś, może uwiecznij gdzieś tam siebie z tymi fantami, tak żeby wszyscy wiedzieli, że te rzeczy już zostały znalezione. Wchodzimy do środka.
I w tym właśnie pomieszczeniu czekają na Was wlepy, smyczka i gaz.
No poszło.
Tu mam ten przeterminowany gaz. On tu jeszcze ma takie dodatkowe zabezpieczenie, żeby ci się przypadkowo gdzieś tam nie otworzył.
Mhm. No ten zdecydowanie dalej leci.
Patrz, jest go też. Możesz przerwać. Wiesz jak. No już koniec. Chodźmy dalej, bo pewnie nam zaraz zadymi.
No. O nie, aparat znowu zaczyna parować.
No tylko to jest duży gaz, na przykład, nie wiem, do polara czy do plecaka można sobie go nosić, ale na przykład, nie wiem, kobieta do torebki albo do dresu jak biega, to tak trochę są jakieś tam mniejsze wersje, więc...
Mhm. No tak. No tak, no.
No generalnie wybór tych gazów jest i to jest taki najfajniejszy środek bez zezwolenia i w zasadzie no nie musimy się martwić, że komuś też zrobimy krzywdę tak naprawdę tym gazem.
Mhm. Mhm.
No a w takie połączenie, że w lewej ręce gaz, a w prawej pałka już jest dodatkowym kombem, więc w ogóle największy błąd jest tych ludzi, którzy chcą się bronić, moim zdaniem, że za każdym razem mówią o tym, że na przykład to ma za małą energię, jest nieskuteczne.
<laughs>
I nie wiem, czy oni od razu swojego napastnika chcą zabić za każdym razem i pójść do więzienia za przekroczenie obrony koniecznej, czy chcą go się obronić. Sama nazwa w języku polskim broń oznacza obronę, tak? A nie atak.
Mhm. No tak.
No ale to nie wiem. No mocniej, ale nie ma jakiegoś takiego wielkiego przeskoku, bo ten gaz, nie wiem, kosztuje 7-8 dych.
Ale ile większy zasięg?
No większy zasięg, bo też większe ciśnienie, wiesz?
Prawie że dwukrotnie, no.
Też jest kwestia tego, że ma większy pojemnik.
Jak widzicie, to jest zapalniczka, którą ostatnio robię, pokazuję na shortach, jak ją zrobić, tak samo na TikToku. A że zbliża się 8 lat kanału i właśnie pykło 50 tysięcy subskrypcji, to będzie w niedzielę giveaway, gdzie podam Wam warunki uczestnictwa. Oczywiście chciałbym podziękować wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. To jest zawsze parę groszy, które wspiera moją działalność. Oprócz tego nikt nie wspiera tego kanału jeszcze na najwyższym progu, to jest 99 zł miesięcznie. I jeżeli ktoś zdecyduje się i przez 3 miesiące przez ten próg będzie mnie wspierał, to taką zapalniczkę ode mnie dostanie w ramach nagrody za próg, która tam jest zapisana, że to jest przedmiot wykonany przeze mnie raz na kwartał. Na razie jest zapalniczka, później będą inne gadżety, jeżeli ktoś będzie chciał dalej wspierać, więc jest też taka forma zdobycia tej zapalniczki, bo jak wiecie, ja nie prowadzę działalności gospodarczej i póki co nie mogę sprzedawać tych swoich rzeczy. Krótka opinia na temat gazu. Po takim użyciu, gdzie rozpyliliśmy zasięg około 4 metrów, czuć było to żrące paprykowe kapsaicyny.
Jak dla mnie za dwie dychy gaz Achtung jest rewelacyjny. Czy Cannon jest lepszym gazem? Podejrzewam, że tak, ale kosztuje około 8 dych, więc 2-3 dychy, a 7-8 dych, no jest jednak trochę różnicy. Jeżeli chcecie kupić jakiś gaz, to oczywiście w kolbie go znajdziecie. Od tych budżetowych, tańszych, takich jak Achtung, po droższe gazy. Do wyboru, do koloru, większe pojemności i tak dalej, więc macie link na dole, zerknijcie sobie, jeżeli potrzebujecie gazu, to myślę, że tam znajdziecie to, czego szukacie.
Jak tam wrażenia?
Moim zdaniem dobrze. Jak na pierwsze nocowanie na Urbexie, no to dobrze, że wybrałem, jeżeli chodzi o lokalizację, ośrodek, jak najbardziej spełnił wymagania. Znaczy jest w sumie opuszczony, więc pewnie dla normalnych klientów nie spełniał, ale dla mnie było git.
<laughs> Myślę, że możemy każdemu polecić na wakacje. <laughs> Było fajnie, nie kapało, tak jak mówię, na głowę. No i tak bardziej była to zabawa survivalowa niż jakiekolwiek wyzwanie.
No w sumie tak, no.
Też tak jak ci mówiłem na radiu, że tam coś mi stukało, pukało w nocy, w ogóle chyba jakiś ptak w ogóle też mi chodził po dachu. No wiesz, jak to w nocy tutaj siedzisz w takim miejscu i faktycznie ten gaz gdzieś miałem przy łóżku awaryjnie, że jak coś mówię, to komuś walnę tym gazem i <laughs> jak mi się tu wbije. I był taki moment, nawet też cię wywołałem na radiu, ale chyba miałeś ściszone, bo myślałem, że sobie robisz jaja ze mnie i chcesz mnie nastraszyć.
No ja miałem ściszone. Nie, wiesz, a ja sobie myślałem, że ty będziesz sobie ze mnie robił jaja i też taki kurna byłem trochę przewrażliwiony, a to widać, no, jak się skończyło.
<laughs>
Ale co do gazu, no to warto dodać, że no, śledźcie tutaj nasze filmy i będzie w nich pokazane, że schowaliśmy, przynajmniej ja schowałem, nie wiem jak Morden.
Też schowam gdzieś na Śląsku, na jakimś urbexie, też nie powiem, co to za miejsce, tylko postaram się zrobić jakieś takie charakterystyczne ujęcie, żeby ktoś, kto jest urbexowy, się zorientował, co to za miejsce, no i można wtedy wpaść.
Też schowałem. No. No.
No, jeżeli wam się podobało, oczywiście łapka, subskrypcje, zapraszamy na GoUrbex, tam dużo odpalania prądu.
Tutaj macie przycisk czerwony z dzwoneczkiem.
Przycisk czerwony z dzwoneczkiem. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, to łapka w dół. Oczywiście napiszcie, że jesteśmy, nie wiem, debilami
<laughs> I że nie znaleźliście gazu na przykład.
i nie znaleźliście gazu, coś tam. Przyjmiemy to na klatę. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.